Hejka, kochani! Cześć, to ja Melania. Postanowiłam nakręcić vloga.
Czy coś jeszcze tam zostało?
Tak, to już, to już wszystko.
Gienek, którego znam, to był gość, który jarał, to był ziomal, gość, który miał najlepsze zioło w szkole.
No cóż, ludzie się zmieniają, nie?
Ludzie, zapowiada się na kolejne dziecko w naszej paczce.
Kochanie, jesteś w ciąży?
Stop! To miała być tajemnica. Ale będziecie mieli dzidziusia czy nie? Nie. Podobasz się nam.
A.
Tak. Ty jesteś po prostu hipokrytką i skończoną świnią.
Jeżeli myślicie, że prawdziwa przyjaźń jest niezniszczalna i przetrwa wszystko, to przestańcie się oszukiwać. Nie ma czegoś takiego.
O, super, o.
Cześć, Lenka, wróciłaś wcześniej?
Laska cię podrywa, a ty jesteś cały w skowronkach.
A, ktoś jest zazdrosny. Kochasz mnie dalej?
Pewnie, że tak.
Mm.
Pamiętajcie, czasami warto odpuścić ratowanie świata, by pozwolić ludziom na popełnianie błędów.
Dziękuję bardzo. To miało być moje wesele, mój ślub i to ja miałam być panną młodą. Tak o tym marzyłam.
Odpieprz się, babolu! Odpiała!
Sebastian! Sebastian! Zabiłeś ojca! Sebastian w obronie własnej dźgnął go nożem i teraz zabrała go policja.
Ej, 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 spokojnie. Przecież nie płacz się. Ja jestem przy tobie na czatach, stoję ciebie ochronię, wiesz?
dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Słuchajcie, pędzę właśnie do chłopaków. Co prawda Sebastian nadal jest w areszcie, no ale jemu nie jestem w stanie pomóc. Zostawiam to mecenasowi Pawlakowi i Lucji. Za to Ela od wczoraj się do mnie nie odzywa, nie zadzwoniła nawet. Ja nie miałam dla niej wczoraj czasu, dlatego specjalnie wzięłam sobie wolne w pubie. A zajęcia mam dopiero wieczorem, więc będę całym sercem wspierać Elę i czekać na Sebastiana. Przecież on musi wyjść z aresztu, on jest niewinny. Dobra, dzwonię do Kacpra, pa! Pa, Gienek!
No, hej Kacper. Jak tam z Elą? Mhm. Wiesz co, no ja jadę właśnie do was. Nie, nic nie wiem. Jak chcesz, to mogę zadzwonić do Lucy, ona jest teraz w prokuraturze z Pawlakiem. A co, Lucy się nie odzywała do Eli?
Nie, nie wiem. Chyba jeszcze śpi. Nie wiem, bo myśmy z Zuzką niedawno wrócili. No. No tak, no. Nie, nie, nie. Irek, nie, nie, nie wiem. Chyba wrócił do, do siebie. Dobra, jak Ela coś będzie wiedzieć, to od razu damy ci znać. No, na razie, pa.
Zaglądałeś do niej?
Nie, dobra, pójdę teraz, zobaczę.
Kacpra i Zuzy nie było w domu, kiedy pijani Ela i Irek wrócili z pubu. Nie mają pojęcia, że Irek został na noc i przespał się z Elą.
Dzięki, pa.
Coś dziwnie cicho, chyba wyszła.
No przecież byśmy słyszeli. Pukaj, chcę wiedzieć, co z sobą.
Nikt się nie odzywa.
To wejdź może.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Jezus Maria, co się stało? O f***.
Ja nie wiem, co powiedzieć.
Budzę ich. Ej, wstawajcie!
Ała, głowa mnie.
Dobra, Irek, ty się nie odzywaj.
Patrz. Zasrańcu pieprzony, niewiarygodne.
Jezu, Ela, wstawaj! Co jest? Co jest? To my się pytamy, co jest.
Seba siedzi w areszcie, a wy razem w łóżku? Nie no.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jeszcze jesteście nadzy. Nie no, super. Pogięło was!
Irek, co się stało?
Poczekaj, spokojnie, uspokójmy się wszyscy, ale ja cię bardzo przepraszam. Nic nie było. Ty się, Kacper też wyluzuj, bo co, myślisz, że leżymy w łóżku i seks zaraz, tak się puknij w łeb.
Irek, jesteście nadzy, spaliście wtuleni. Kurde, jak mogliście?
Nie no, Seba siedzi, super!
Pierdziele.
Irek? Czy, czy my... Nie, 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 absolutnie wybij sobie to z głowy, wypraszam sobie, jak? No niby jak, że mieliśmy coś robić. No nie no.
Nie wierzę.
Co za gnój.
No, Irek to Irek, ale Ela, przecież, kurde, ona tak kocha Sebastiana.
A to wszystko wina tego zasrańca. On nie przepuści żadnej okazji.
A może, nie wiem, urwał mi się film?
Nie no, super, to wszystko tłumaczy.
Nic nie było. Ludzie, nic nie było. Ja, ja wiem, jak takie sprawy wyglądają, tak? Ja bym czegoś takiego Sebastianowi nie zrobił.
A mi zrobiłeś. Co, już zapomniałeś o Monice? A teraz przeleciałeś Elę Sebastianowi. Po prostu jesteś jedną wielką, totalną, pieprzoną porażką.
Kacper, ja rozumiem twój punkt widzenia i to, co było z Moniką, to było, minęło, mm. ale ustalmy jasno i wyraźnie jedno. Nie spałem z Elą.
Mhm.
Ja nic nie pamiętam.
No.
Ostatnie, co pamiętam, to to, jak Irek pomaga mi ściągnąć kurtkę, a później to już mi się totalnie urywa film.
No i tak, Ela, bo nic się między nami nie wydarzyło. Myśmy przyszli na walenie do tego mieszkania, w pijackim amoku się rozebraliśmy, położyliśmy na łóżko, jakoś zasnęliśmy. No takie rzeczy się dzieją na porządku dziennym.
<laughs> Nie no, tak.
Tak.
No, nie, nie gapcie się tak na mnie głupio, po prostu ustalmy wersję, że nic się nie wydarzyło. Dla Sebastiana, on się nie może dowiedzieć o tym. No.
Otworzę drzwi.
Ja ci wierzę.
Kac, Kacper, czekaj. Umowa. Nie może się Seba dowiedzieć. Ja nie spałem z Elą.
Idę otworzyć drzwi.
Rozumiesz to?
Hejka!
O, cześć, Mel.
Hej, coś się stało?
Nie, nic, chodź.
A właśnie, że się stało, mam wspaniałą wiadomość. O, jesteście. Iruś, ty tutaj?
Rano przyszedłem, tak.
Słuchajcie, rozmawiałam z Lucy i Seba dzisiaj wychodzi z aresztu. Pawlak normalnie wszystko załatwił. No co, nie cieszycie się? Super. Super, co nie? Eluś, ja wiem, ja wiem, kochana, że, że strasznie ci jest smutno i przykro, ale Sebuś już wróci i będziecie razem. Już będzie dobrze. Ja wiem, wiem, spotkało cię coś strasznego. No co, nie cieszycie się?
Ja, ja do pubu, ja, ja mam roboty.
Właśnie, Iruś, dzięki wielkie, że zająłeś się w ogóle moją pracą i zająłeś się, się Elą. Dzięki. Super gość z ciebie.
A. Dzięki za miłe słowo, Melanu.
Tak, no to super, Lucy. Ale dzisiaj już wyjdzie? Wiesz co, no to podziękuj wszystkim od nas panu Pawlakowi. Lucy, ja muszę kończyć, wiesz? No, dzięki za telefon. Papa, buźki.
Panu Pawlakowi? To co, to Lucy jest z Pawlakiem teraz?
No tak, no a ja widzę, że to na sam dźwięk tego nazwiska rozkwitasz.
A, takie gadanie, wiesz, głupie. Słuchaj, to o Sebastiana chodzi, tak?
Tak, tak.
Wszystko w porządku?
Tak, tak, no dzisiaj już prawdopodobnie wyjdzie z aresztu.
Jezu, no to wspaniale, to taka przykra historia, no.
No to fakt, no ale pan Pawlak znowu nam wszystkim pomógł. Fajny z niego facet, co?
No, świetny prawnik, to prawda, ale ja widzę, że ty jesteś zdenerwowana.
Tak. Mamo, ja bym bardzo chciała dostać tą pracę. Wiesz, co to znaczy być menadżerem takiego hotelu?
Słuchaj, to ja z tobą pójdę może, co? To jest bardzo dobry mój znajomy.
Nie, no co ty, nie będziesz mnie odprowadzała jak w pierwszy dzień szkoły. Ja dam sobie radę sama, tak?
No to, że dasz sobie radę, to ja wiem, słuchaj, jesteś odpowiedzialna. No to świetne stanowisko dla ciebie.
Tak myślisz?
No, jestem z ciebie taka dumna, Kaśka.
Dzięki, mamo.
No.
Dobra.
Kasia ciągle nie znalazła pracy. Jej mama dowiedziała się, że znajomy szuka menadżera do swojego hotelu i poradziła córce, żeby zgłosiła się na rozmowę.
Dobra.
Kasia jest podekscytowana, bo to pierwsza od dawna oferta, którą jest naprawdę zainteresowana i chciałaby tę pracę dostać.
Proszę bardzo.
O cholera. No nie, please, nie, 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 nie.
Całkiem dobrze to wygląda.
Słucham?
Z tym dekoltem całkiem dobrze. Nie musi się pani martwić. Ja na przykład jestem pod wrażeniem.
Pod wrażeniem czego?
Pani dekoltu. Znaczy, yy, przepraszam, ogólnie. Ogólnie.
Dziękuję bardzo, ale ja sobie nie życzę takich seksistowskich komentarzy, dobrze?
Ja uważam, że czasem wypada mieć więcej takiego luzu niż pospinania.
Ja w ogóle nie jestem pospinana, jak pan widzi. Do widzenia.
Do widzenia. Jest drugie lustro, widziałem.
Dzień dobry, Katarzyna Malewicz. Ja jestem umówiona na rozmowę o pracę.
Oczywiście, proszę sobie usiąść, a właściciel zaraz panią poprosi.
Dziękuję. A nie ma pani może jakiejś agrafki, no bo guziki, a nie pójdę tak na rozmowę.
Zaraz już coś poszukam. Mhm.
Wystarczy, że już przed chwilą jeden koleś gapił mi się w dekolt.
Faceci, proszę bardzo.
Super, dziękuję bardzo.
Ela przyjechała odebrać Sebastiana z aresztu. Jest zakłopotana, bo rano obudziła się z Irkiem w łóżku. Choć nic nie pamięta, a Irek zapewnia, że ze sobą nie spali, wolałaby, żeby Sebastian nie dowiedział się o ich wspólnej nocy.
Bo to ze szczęścia, że już jesteś.
Dziękuję panu bardzo. Nie wiem, co bym bez pana zrobił.
Podziękuję, że jak załatwimy sprawę do końca. No dobra, nie przeszkadzam wam, muszę jeszcze podpisać papiery.
Do widzenia.
Do widzenia.
Trzymaj się. Do widzenia.
Mm. Jezus, kocham cię, ty moja wariatko, wiesz, jak za tobą tęskniłem?
Ja też.
Te dwie noce to był jakiś koszmar, ale dzięki nim zrozumiałem, co jest ważne. Ty, ty jesteś najważniejsza.
Sebuś, kocham cię. Kocham cię na maksa, rozumiesz? I jestem twoja i tylko twoja. Chodź do domu. Chodź do domu. Czeka na nas Zuza i Mela i Kacper i zrobili dla nas obiad.
Ojej. Poczekaj. Mela, wszyscy. Wyszedłem z aresztu, a to znaczy, że nie pójdę siedzieć. Mojemu ojcu znowu nie udało się spieprzyć mi życia. No i jest ze mną mój anioł. Jest ze mną, kiedy jest dobrze i kiedy jest beznadziejnie. I teraz wiem, że to jest dziewczyna, z którą chcę spędzić resztę życia. I żebyście wszyscy o tym wiedzieli.
Proszę bardzo, adios, motherfucker. Stary, co ty robisz? Uspokój się, Irek. Debile! Uspokój się, człowieku! Co się stało?
Patrz.
I teraz wiem, że to jest dziewczyna, z którą chcę spędzić resztę życia.
Dobrze, no szczęśliwi razem, Seba wyszedł, nie rozumiem.
Chłopie, ja się przespałem z Elką od Sebu.
Co?
Tak.
Jak było?
Co ty, że się pytasz, jak było, no po prostu jestem debilem jestem, no!
Dobrze, w porządku. No uspokój się, człowieku. Powiedz mi, jak do tego doszło od początku?
Nawaleni żeśmy wrócili do domu. Ja jej chciałem pomóc, bo ona była pijana, krzywdę by sobie zrobiła.
Dobrze, skup się na Mhm.
Ściągnąłem jej butki, zaczęłam płakać, ja ją chciałem pocieszyć, wiesz, bo biedna Ela. I położyliśmy się obok, ja zacząłem ją głaskać, pocieszać i rano budzimy, rano się nago budzi.
Teraz się skoncentruj. Czy pamiętasz, żeby faktycznie do tego doszło?
Ja mówiłem Kacprowi i Zuzce, że nic nie było, a ja mam w głowie, że było.
Kojarzysz coś?
Ja mam, te, ja mam slajdy po prostu jak z horroru, jak bez gumki jeszcze po...
Ja pierdzie. W tym momencie akurat musieli sobie wybrać najlepszy moment na to, żeby do tego doszło. Świetnie.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić teraz.
Szkoda Seby, ja pierdzie.
Nie możesz się dowiedzieć.
Stary, uspokój się, dobra?
Kacper! Kacper, a gdzie macie paprykę? Kacper!
Ale on przespał się z nią.
Możesz być ciszej? Okej, ja też jestem w szoku, ale wiesz, że to nikomu nie wyjdzie na dobre. Zresztą widziałeś Elę, ona też niczego nie pamięta.
Ale myślisz, że nic nie było? Bo ja w to nie wierzę, znam tego durnia.
Dobra, było, nie było, to nie ma znaczenia. Seba nie może się o tym dowiedzieć, a zwłaszcza nie od nas.
Ale ja nie mogłem okłamywać Seby, Zuza.
No dobra, no ale przypuśćmy, że powiesz mu, no Seba, Ela spała z Irkiem, to wszystko się stało, jak byłeś w areszcie. I co myślisz, że co wtedy zrobi?
Co? Ela spała z Irkiem, jak Seba był w areszcie. Kiedy to się stało? Dzisiaj w nocy? No, mówcie!
Mela. Mela, ale oni byli pijani.
A Ela, Ela niczego nie pamięta, a Irek nie przyzna ci się nawet, jakbyś go wykastrowała.
No tak. Ale byli nadzy, jak ich obudziliśmy.
I przytuleni.
Ja go zabiję, ja go po prostu uduszę własnymi rękami!
Było coś na stówę. Ale Mela, poczekaj!
Mela, poczekaj, nie rób głupot. Seba nie powinien się tego dowiedzieć. Chyba.
Nie chyba, tylko na pewno. Seba by się załamała. Ela go kocha, tylko na chwilę zbłądziła.
Pieprzony Irek, a tak się cieszyłam, że się zajął Elą i że w ogóle się przejęła ten pawian, myśli tylko o sobie.
Nie, słuchaj, Mela, to nie jest dobry pomysł.
Mela, Mela, poczekaj.
Zabiję go! Wyłączcie gaz w kuchni.
Maju, y, pani Malewicz ze mną była umówiona na rozmowę, tak?
Tak, oczywiście. Tam siedzi. Czy poprosić?
Nie, ja, ja sobie sam poproszę.
Dobrze.
Pani jednak pospinana.
Słucham?
Pani przyszła do mnie, prawda?
Nie sądzę.
Nie w sprawie pracy, to do mnie.
A, to pan jest...
Nie. Zarębski, a pani Malewicz.
Tak.
No, to zapraszam. Ja przyjmę panią w kuchni, niestety mam tu takie urwanie głowy.
Przepraszam najmocniej panią za warunki, ale zostaliśmy bez menadżera, więc ja wszystko muszę robić sam. Witam. Zapraszam panów. P- proszę sobie tutaj łaskawie sp- spocząć. Znaczy, stanąć.
O, przepraszam.
Dzięki. Yy, ja przeglądałem pani C V, pani studiuje zarządzanie, prawda?
Tak.
J- języki?
Um, angielski płynnie i niemiecki też.
Okej, dobrze. Yy, wyobraźmy sobie taką sytuację. Gość nie zamierza zapłacić rachunku za pobyt. Co robimy?
Um, przede wszystkim to nie jest moje zadanie, tylko recepcjonisty.
Mhm.
Każdy powinien wykonywać zadania na swoich szczeblach, no bo wezwanie osoby z wyższego stanowiska od razu daje przewagę klientowi.
Gościowi. Gościowi.
Tak, gościowi.
Dobrze. Powiedzmy, że recepcjonista nie, nie zna takich procedur. Zostaje pani mimo wszystko wezwana.
No w takim razie jest regulamin hotelu i są przedpłaty. No, chyba że coś wydarzyło się, co miało wpływ na komfort pobytu gościa.
Mhm.
Wtedy też musimy wziąć to pod uwagę.
Rozumiem. Uważa pani, że to hotel ponosi odpowiedzialność.
W uzasadnionych sytuacjach tak.
Mhm. E, dobra. Druga sytuacja. Mamy overbooking, nie jesteśmy w stanie podjąć żadnego gościa. On zrobił rezerwację. My ją potwierdziliśmy.
Um, no to wtedy szukamy pokoju o podobnym standardzie w innym hotelu, możliwie blisko.
O podobnym standardzie jest na końcu miasta. Mamy do dyspozycji apartament za podwójną cenę.
W takim razie bierzemy apartament, a różnicę pokrywamy.
Mhm, dobra. Giną rzeczy w, w hotelu. Gość oskarża nas o kradzież. Co robimy?
W regulaminie hotelu powinno być zapisane także, że nie ponosimy odpowiedzialności za rzeczy pozostawione w pokojach.
Mhm. Ale on twierdzi, że się bardzo spieszył, pewnie zostawił w sejfie, ale możliwe, że go nie zamknął. Przepraszam.
No w takim razie są też karty pokojowe, które rejestrują, kto wszedł do pokoju ostatni, dlatego zawsze możemy to sprawdzić.
Czy pani uważa, że menadżer to osoba otwarta, łatwo nawiązująca kontakty, przyjaźnie nastawiona do obcych?
Tak.
W takim razie, czy jest pani odpowiednią osobą na to stanowisko?
Inaczej bym tutaj nie przyszła.
Ja również uważam, że może pani zacząć od jutra. Czy ma pani jakieś szczególne oczekiwania?
Chyba tylko jedno.
Mhm.
Nie życzę sobie komplementów w pracy, bo to jest mobbing.
Witamy na pokładzie naszego hotelu. Szczegóły omówimy finansowe w biurze.
Jasne.
Zapraszam.
Cześć Mela, dostałam pracę, super, co nie? I zaczynam od jutra. I będę menadżerem hotelu Heban. Mimo tego, że swoją przygodę zaczęłam od pokazania f***ka właścicielowi. No ale to może dobrze wróży naszej przyszłej współpracy, co? No ja mam taką nadzieję, no bo bardzo mi na tym zależy. Znaczy się, no na pracy oczywiście.
Mela jest wściekła na Irka. Ma ochotę go zabić za to, że przespał się z Elą. Uważa też, że nie powinni okłamywać Sebastiana i przyjaciel musi poznać prawdę bez względu na konsekwencje.
Zamknij się. Zdradziłeś Jolę z Magdą. Przespałeś się z Moniką, traktujesz w ogóle dziewczynę jak śmieci. Wiesz, to jesteś kompletnie niedojrzałym, beznadziejnym, rozpuszczonym bachorem.
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie.
Jesteś niedojrzały. Wiedzieliśmy o tym od samego początku, ale to, co zrobiłeś do tej pory, to jest naprawdę nic. Nic w porównaniu z tym, co się stało dzisiaj. Wiesz co? Może mi to jakoś wytłumaczysz, bo mi się to po prostu w głowie nie mieści.
Melania, mi też się to w głowie nie mieści. Naprawdę, przysięgam ci, ja nie wiem, jak to się stało. Przyszliśmy na pruci jak szpadle do tego mieszkania i nam się film urwał i nie wiem, no nie, nie wiem.
Mela, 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 posłuchaj, on naprawdę jest załamany, przysięgam.
Ale Sebastian jest naszym przyjacielem, Ela przyjaciółką. Jak mogłeś tak namieszać?
Wiem.
Nie wiem, jak to się stało.
A nie wiesz, jak to się stało? To nie masz nad sobą kontroli, ty cały czas tylko myślisz...
Melania, to nie jest tak, że ja nie mam kontroli, tylko zawsze mi się Ela podobała na początku gdzieś tam, ale cze... ona jest teraz z Sebastianem i w życiu, w życiu bym czegoś takiego nie, na trzeźwo nie dopuścił, w życiu.
Dość! Nie chce mi się tego słuchać. Co? A czy ty w ogóle pomyślałeś, co się stanie, jak Sebastian się o tym dowie, co?
No nie żartuj, nie, nie może się dowiedzieć, nie żartuj, nie żartuj nawet, nie może się dowiedzieć, Sebastian.
Mela, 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 porozmawiajmy.
Co, jesteś żałosny.
Nie mo...
Mela, nie dajmy się ponieść emocjom.
Puść mnie!
Mela, nie myślmy emocjami, dobrze? Zaczekaj. Mela.
Nie, zejdź mi z oczu, nie chcę mi się z tobą gadać.
Łapią się!
Dobra, okej. Mela!
Łapią!
Mela! Stój! Mela, Mela, pomyśl o tym w ten sposób.
Zostaw mnie!
Ani on, ani ona tego nie chcieli, tak?
Tak? Tak samo będziesz mi mówił, jak będzie próbował Lenkę zaciągnąć do łóżka? Przecież ten facet nie ma granic.
Ale to zupełnie inna sytuacja. Dobrze, ale szanujmy się, Lena by tego w życiu nie zrobiła, tak?
Zupełnie inna sytuacja? Tak? Ela też mówiła. Do wczoraj się nigdy nie pójdzie z nim do łóżka. I co? To jest maszyna do niszczenia związków.
Melania, ja dla ciebie mogę być kim chcesz, tylko błagam cię, nie mów Sebastianowi.
Nie mów niczego Sebie, on się załamie wtedy.
Nie mów.
Nie dam rady okłamywać swojego przyjaciela.
Ale musisz w tym momencie, ja... Przecież ta Ela, ja na nią nie spojrzę, ona na mnie też nie spojrzy w życiu, tylko czy nie możemy jak ludzie uznać, że się nic nie stało?
Mela, widziałaś tego vloga, tak?
Nic się nie stało, uznajmy.
Mela, widziałaś tego vloga, tak? Oboje byli szczęśliwi, Ela niczego mu nie powiedziała. Nie psujmy im tego, proszę cię, nie w tym momencie.
Błagam cię.
Zostawcie mnie.
Nie, no.
Mela, to nie jest kłamstwo.
O, cześć Melka. Fajnie, że wróciłaś. Słuchaj, yy, pogadasz z Kacprem, on chce o wszystkim powiedzieć Sebie. A to nie nasza sprawa i nie wolno nam się do tego wtrącać.
Mhm. Czyli co? Mamy udawać przed Sebastianem, że nic się nie stało, tak?
No, ale co, ty też chcesz się do tego wtrącać? Ale po co, Melka?
I co, widziałeś się z tym gnojem?
Tak.
Powiedział ci coś?
Co miał mi powiedzieć Kacper? Że urwał mu się film.
No, to ich jakoś tłumaczy.
Mhm, jasne.
Co, mam udawać, że nic się nie stało? Seba tu przyjdzie, przyjdzie Irek, a ja mam robić dobrą minę.
No właśnie, bo jak to wyjdzie, to co mu wtedy powiemy Sebastianowi?
No właśnie. Nie wiem.
No właśnie, a może mi powiecie, jak mam się zachować? Jak mu chcecie to powiedzieć? Kiedy? Jutro? Dzisiaj? Yy, przy Eli? Bez Eli? No proszę, słucham, powiedzcie mi, bo ja też nie mam, nie wiem, jak mam się zachować.
Zuza, nie wiem. I najgorsze jest wszystkim to, że teraz nikt nie wie, jak ma się zachować, niech to szlag.
To chyba, to pewnie oni. Cześć, Sebuś.
Cześć. Cześć.
Gdzieście byli?
Ja musiałem coś zjeść, byłem taki głodny.
O, a my dla was jedzonko gotujemy, chodźcie.
A ja zjem wszystko. Po dwóch nocach w areszcie wszystko nabiera smaku, naprawdę. Ela, jak fajnie cię widzieć. Cześć.
Też się cieszę. Trzymasz się?
Tak. Najważniejsze, że mam Ela. Mm. Mordziaty! <laughs> Stary, w życiu bym nie pomyślał, że tak się będę cieszył na myśl o nocy we własnym łóżku, nie?
Nie dziwię się.
Masakra.
Sebuś, ja zmieniłam pościel, żeby ci się lepiej spało.
Aha. <laughs> To ja tylko się ogarnę, przebiorę i obalimy jakiegoś browara.
Jasne, już się chłodzi.
Jest. Kocham cię, Ela.
Ja ciebie też, Sebuś.
Zawsze byłam za prawdą i szczerością, niezależnie od wszystkiego, ale teraz sama nie wiem, co mam myśleć. Właśnie nie powiedziałam czegoś mega ważnego komuś bliskiemu i czuję się z tym okropnie. Mam tylko nadzieję, że dobrze zrobiłam.
Czy jest pani zadowolona ze swojego życia seksualnego?
Zaraz, zaraz, co to jest za ankieta?
No normalna, na przysposobienie do życia w rodzinie.
Ale z... ja cię chyba skądś znam, jak się nazywasz?
Monika.
Teraz już kojarzę, to ciebie Arek wozi do szkoły.
I nie tylko.
Co znaczy nie tylko?
Sypiamy ze sobą, co, nie wiedziałaś?
No ale naprawdę, ja, ja sama widziałam. <laughs> Dziewczyno, co widziałaś? Jak uprawiała seks z moim mężem, tak? Bardzo was proszę, przestańcie opowiadać te głupoty i wyjdźcie stąd, bo to nie jest śmieszne.
Współczuję ci, no ale sama rozumiesz. Z takim brzuchem nie masz ze mną szans.
Nie słyszałaś, co powiedziałam? Wynocha stąd, gówniaro!
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel. A to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.